Witajcie w tym klimatycznym budynku. Za moimi plecami odbywa się sesja zdjęciowa Kasi Struss. Ta szesnasta modelka według rankingów światowych pozuje specjalnie dla Fashion Magazine, a my podglądamy. Dziewczyna Bonda. Taki temat wybrano na motyw przewodni sesji zdjęciowej. Potężna grupa ludzi, dziesięć stylizacji, masa sprzętu i topowa modelka. To wszystko zapowiada godny uwagi efekt końcowy. Wyniki sesji zobaczymy w jesiennym wydaniu Fashion Magazine, a my już uciekamy. Do zobaczenia!